dłoni. O, trzy pudełka. Trzy pudełka. Myślałem, że dwa. Już jest dobrze. Już jest lepiej jak dobrze. Co my tu mamy, słuchajcie. Kurde, ja się za każdym razem cieszę jak dziecko. Jak takie sprzęty przyjeżdżają. A z drugiej strony siedzę i myślę, gdzie to jeszcze podłączyć, bo już zaczyna miejsca brakować. A pasuje przetestować dla Was każdy z tych sprzętów, bo im bardziej się kanał rozrasta, tym no więcej konkretów się tak naprawdę pojawia. Cieszy mnie to bardzo. I z tej strony też Wam dziękuję za suby, lajki, dziękuję za kawy. Powiem Wam, kaw już się na 1300 zł nazbierało. Zrobię z tego film, albo przynajmniej posta Wam wrzucę. No to wasze kawy są, także na co zostało przeznaczone. Miałem taką co miesiąc robić filmy, ale kurde, nie idzie wyrobić, naprawdę. Później się posprzątam. <clears throat> Spokojnie. Słuchajcie, pierwsze pudło, że mi się zaraz tu nie pociął. O, jakoś to się kurde blokuje. Pierwsze pudło to mamy CONTOUR 2000 SunSynk. Ogólnie wjeżdża do mnie SunSynk. To jest powerbank, ale taki kurde, taki toporny, gnieca nie łamiąca, jak ja mówię. Chłopaki mówili, że piękne to nie jest, ale robi robotę. Także zobaczymy, potestujemy, co gdzie, jak i dlaczego. Widzę, że już dosyć duże, bo ma kółeczka. Także waga będzie pewnie... Dźwignę to. O, patrz. Dobra, dajemy na bok. Zaraz bo pootwieram, tylko po kolei. Oj, tu takie dwa duże pudła. Kurde, co tu mamy? All in one. All in one. All in one, czyli to, co zaczyna być coraz bardziej popularne. Nikomu się nie chce bawić. Osobno falownik, osobno bateria, osobno, kurde, ta cała kabloteka i w ogóle. All in one, czyli wpinacie coś, podpinacie pod coś, tyle. Dziękuję, do widzenia. Wszystko jest, działa. Box 2,5 kW, hybrid inverter, 2 kWh baterii, czyli taki falownik hybrydowy z baterią w środku. Ktoś by powiedział powerbank. Nie, bo to jest właśnie taki falownik do wieszania na ścianę.